Panie Jarosławie, no piękną imprezę udało wam się zrobić. Jak to się robi?
To było wspólne działanie kilku, że tak powiem, ciał, czyli Stowarzyszenia Szlaku Świętej Warmii, Starostwa Powiatowego w Olsztynie, no i oraz naszej fundacji Instytut Badań Edukacji Społecznej. Inicjatywa oczywiście była ze strony stowarzyszenia i powiatu. To jest idea pana starosty Andrzeja Abako wraz z innymi samorządowcami, których jest 33 w stowarzyszeniu. Te działania już są realizowane od kilku dobrych lat. No i dzisiaj mamy pierwsze takie działanie, bym powiedział, offline'owe, gdzie idea szlaku Świętej Warmii została zaprezentowana dla biznesu, dla osób zainteresowanych promocją Warmii.
Konferencja ma być pewnym zaczynem, jakby pomysłem, lobbingiem za pewnymi rozwiązaniami. Jakie to by były rozwiązania? Co będziecie sugerowali dla biznesu, dla samorządów, dla organizatorów turystyki?
Ja myślę, że to pytanie tak naprawdę należałoby zadać dla samego Stowarzyszenia Szlaku Świętej Warmii, gdzie są członkowie, gdzie mają opracowaną strategię, ale jako taka osoba, fundacja, która wspiera i współpracuje ze stowarzyszeniem, uważamy to rzeczywiście jako kolejny krok w tym całym procesie, bo traktujemy promocję Warmii jako pewnego rodzaju proces. Ten proces od pewnego czasu został zainicjowany w postaci już samego brandu, wydaniu książek, pewnych publikacji na temat Szlaku Świętej Warmii. Tak jak powiedziałem, mamy dzisiaj pierwsze wydarzenie takie offline'owe, na którym było ponad 200, można powiedzieć, osób rzeczywiście, nie wiem, fizycznie. Chcielibyśmy na pewno kontynuować to wydarzenie, bo wydaje mi się, że i frekwencja, i pytania, i pewne burzliwe dyskusje podczas panelu pokazały, że jest zainteresowanie i budzi na pewno pozytywne, uważam, emocje idea Szlaku Świętej Warmii. Również na koniec dla uczestników zostały rozdane ankiety. Czyli to będzie również dla nas, można powiedzieć, jako współorganizatorów pewnego rodzaju feedback, w jaką stronę tego typu projekt powinien się rozwijać, co powinniśmy w kolejnych edycjach i innych działaniach włączyć, żeby rzeczywiście te działania wychodziły naprzeciw oczekiwaniom mieszkańcom Warmii.
No właśnie, ankieta ankietą, przemyślenie przemyśleniami, ale z dyskusji pewnie wynikały te pragnienia samorządowców, stowarzyszenia jako takiego. Jak pan uważa, który kierunek rozwoju ma tu największe szanse?
No, moim zdaniem nie ma takiej, bym powiedział, jednoznacznej, nie wiem, odpowiedzi, że to taki czy inny kierunek. Dla mnie jeszcze raz powiedziałem, że to jest pewnego rodzaju proces. To nie jest proces na 2-3 lata, moim zdaniem to jest projekt na dziesięciolecia. Tak jak dzisiaj był przywołany projekt Szlaku Świętego Jakuba w Hiszpanii i też padło to, że zanim doszli do tego, żeby te pewne miejsca odwiedzały milionowe grupy rzeszy pielgrzymów, to minęły lata i myślę, że jesteśmy tak naprawdę realnie na początku drogi. Jeśli będzie na tyle konsekwencji wśród, można powiedzieć, stowarzyszenia, organizacji, które wspierają Stowarzyszenie Szlaku Świętej Warmii i pojawią się pewnego rodzaju również budżety na promocję, no to jestem przekonany, że z roku na rok ta idea będzie przynosiła bardzo wymierne efekty również ekonomiczne, gospodarcze, no bo taki jest również cel tego przedsięwzięcia.
W wielu wypowiedziach naszych rozmówców dotychczasowych przewijała się sprawa jakiegoś współżycia między biznesem jako takim, a turystyką. Tak, żeby to wzajemnie nie turystyką i ekologią, żeby to wzajemnie nie kolidowało. Czy widzi pan taką szansę?
No oczywiście, ja uważam, że jednym z walorów Warmii, regionu, w którym mieszkamy, to jest sama, można powiedzieć, natura. I też padły dzisiaj niejednokrotnie wypowiedzi gości zaproszonych, że naszym wyróżnikiem między innymi jest zieleń otaczająca, są jeziora, jest, można powiedzieć, powietrze i uważam, że powinniśmy na pewno o to dbać i z drugiej strony biznes turystyczny, czyli na pewno rozwój sieci hotelarskiej, infrastruktury powinien być w takiej konsystencji z naturą, bo nie powinniśmy tego atutu naszego gdzieś tam po drodze zgubić.
Czyli można powiedzieć, kończąc, podsumowując naszą rozmowę, że owszem, przyroda jest bardzo ważna, ale przyroda musi też służyć nam, ludziom, bo w końcu my tutaj też żyjemy, mieszkamy.
Zdecydowanie tak.
Dziękuję bardzo za rozmowę.